Witamy, witamy wszystkich. Jak co dzień spotykamy się, żeby porozmawiać o różnych ciekawych sprawach.
Dzień dobry.
A że dzisiaj mamy piątek, to zgodnie z naszą małą tradycją bierzemy na warsztat jakąś książkę.
I to nie byle jaką, trzeba przyznać. Dziś mamy fragmenty absolutnego klasyka. Pułapki myślenia o myśleniu szybkim i wolnym Daniela Kahnemana.
Dokładnie. To jest lektura, która potrafi, no wiesz, wywrócić do góry nogami postrzeganie własnego umysłu.
Zdecydowanie. Naszym celem dzisiaj jest y, przyjrzeć się bliżej tym fragmentom, które dostaliśmy i spróbować wyciągnąć takie kluczowe idee. Głównie chodzi o te słynne dwa systemy myślenia, o heurystyki, błędy poznawcze.
Tak, i zastanowić się, dlaczego w ogóle warto to rozumieć, jak to działa w praktyce, gdzie te nasze umysły zastawiają na nas pułapki. No dobra, to co, zaczynamy.
Zaczynajmy.
Podstawowa koncepcja Kahnemana no to chyba ten podział myślenia na dwa systemy, prawda? System jeden i system dwa.
Tak, to jest fundament. System jeden to ten szybki, automatyczny, intuicyjny. Działa bez wysiłku albo prawie bez. Wiesz, rozpoznawanie twarzy, prowadzenie auta na pustej drodze, rozumienie prostych zdań. To taki nasz autopilot.
Mhm.
A system dwa, no to już inna bajka. To myślenie wolne, analityczne. Wymaga skupienia, świadomego wysiłku, kontroli.
Czyli wtedy, kiedy rozwiązujemy jakieś, nie wiem, zadanie matematyczne, porównujemy skomplikowane oferty, uczymy się czegoś nowego?
Dokładnie. Kahneman fajnie porównuje naukę o myśleniu do medycyny. Mówi, że potrzebujemy bogatszego słownictwa, żeby w ogóle móc o tym rozmawiać, diagnozować problemy. Samo nazwanie czegoś błędem poznawczym już coś daje.
To prawda.
A co jest, no, chyba najbardziej fascynujące, to że większość roboty odwala ten system jeden. I to często poza naszą świadomością. Kahneman pisze wprost. Wiesz o sobie o wiele mniej niż sądzisz.
Mocne.
No. System jeden generuje te wszystkie wrażenia, intuicje, intencje, uczucia, a system dwa może je potem, no wiesz, zatwierdzić, zmodyfikować albo odrzucić.
Może, ale nie musi. Bo tu jest chyba ten problem, że system dwa często bywa leniwy.
O tak, zdecydowanie. To poznawcze lenistwo to ważny temat.
Świetnym przykładem, jak ten wysiłek systemu dwa może nas dosłownie oślepić, jest ten słynny eksperyment z niewidzialnym gorylem.
Ach tak, Hebrisa i Simonsa.
Ludzie skupieni na liczeniu podań piłki w nagraniu wideo kompletnie nie zauważali osoby w kostiumie goryla, która przechodziła sobie przez środek. To pokazuje, że uwaga jest zasobem ograniczonym. Jak system dwa jest mocno zajęty, to system jeden Jakby ślepnie na inne rzeczy.
A ten wysiłek widać nawet fizycznie. Badania, w tym samego Kahnemana, pokazały, że źrenice nam się rozszerzają proporcjonalnie do trudności zadania.
Serio.
Tak, jak mnożysz w pamięci, to źrenice są większe niż podczas zwykłej rozmowy. To sugeruje, że ten wysiłek umysłowy naprawdę czerpie z jakiegoś, no, ograniczonego baku energii.
I stąd pewnie ta koncepcja wyczerpania ego, tak? Że jak się bardzo kontrolujemy albo intensywnie myślimy, to potem jesteśmy zmęczeni i, no nie wiem, łatwiej ulegamy pokusom albo popełniamy błędy w innych zadaniach.
Dokładnie o to chodzi. Jest nawet hipoteza, że to może być związane z poziomem glukozy we krwi. Był taki eksperyment z lemoniadą.
A ta słynna zagadka kija i piłki też świetnie pokazuje to lenistwo systemu dwa.
Przypomnijmy, kij i piłka kosztują razem jeden dziesięć złotych. Kij jest droższy od piłki o jeden złoty. Ile kosztuje piłka?
No i odruchowo niemal każdy chce powiedzieć dziesięć groszy.
Właśnie. To jest odpowiedź intuicyjna podsuwana przez system jeden. Ale jest błędna.
Prawidłowa to pięć groszy. Ale żeby do tego dojść, trzeba włączyć system dwa, sprawdzić tą pierwszą odpowiedź, odrzucić ją. A nam się często po prostu nie chce.
To jest właśnie to poznawcze lenistwo. Co ciekawe, badania Stanowicza i Westa, na które Kahneman się powołuje, sugerują, że sama inteligencja, taka mierzona testami I Q, nie wystarcza, żeby unikać tych błędów.
Czyli można być bardzo inteligentnym i jednocześnie wpadać w te pułapki.
Tak. Potrzebna jest jeszcze, jak to nazywają, racjonalność, czyli skłonność do refleksji, do kwestionowania własnych intuicji. Taki umysł refleksyjny, który kontroluje ten algorytmiczny.
Okej, czyli mamy te dwa systemy. System jeden szybki, intuicyjny, ale podatny na błędy. System dwa wolny, analityczny, ale leniwy. Skoro system jeden działa tak często, to jak on sobie radzi? Używa chyba jakichś skrótów myślowych?
Właśnie. Tych skrótów myślowych, czyli heurystyk. One są zazwyczaj bardzo użyteczne, pozwalają szybko podejmować decyzje w skomplikowanym świecie. Ale w pewnych specyficznych sytuacjach prowadzą do systematycznych błędów, tych błędów poznawczych.
I to właśnie Kahneman i jego współpracownik Amos Tversky zidentyfikowali i opisali ich całe mnóstwo. Ich praca tak naprawdę podważyła taki dominujący wtedy pogląd, że ludzie są generalnie racjonalni, a błędy wynikają głównie z emocji.
Tak, oni pokazali, że błędy są jakby wbudowane w sam mechanizm poznawczy, w te heurystyki. Przyjrzyjmy się kilku takim wzorcom, tym pułapkom. Pierwsza rzecz to sposób, w jaki działają skojarzenia w naszym umyśle. Pamięć skojarzeniowa.
Idee jako węzły w sieci, tak? Aktywacja jednego pociąga za sobą inne.
Dokładnie. To zjawisko nazywa się torowaniem albo primingiem. Aktywacja jednej idei, nawet zupełnie nieświadoma, ułatwia dostęp do innych, powiązanych. Jak pomyślisz o słowie pić, to słowo woda staje się jakby bliższe, łatwiej dostępne.
Niesamowite są te przykłady. W jednym badaniu samo myślenie o pieniądzach sprawiało, że ludzie stawali się bardziej niezależni, ale też bardziej egoistyczni. Ustawiali krzesła dalej od innych.
Albo ten eksperyment ze skarbonką w kuchni biurowej, znasz to?
Chyba tak, coś kojarzę.
Nad skarbonką, gdzie ludzie mieli wrzucać pieniądze za kawę czy herbatę, wieszano albo plakat z kwiatami, albo plakat z parą oczu.
No i?
Kiedy wisiały oczy, ludzie wrzucali średnio prawie trzy razy więcej pieniędzy.
Niesamowite. Sama symboliczna sugestia bycia obserwowanym zmieniała zachowanie.
Właśnie, to pokazuje siłę nieświadomych skojarzeń, blisko z tym związana jest łatwość poznawcza.
Czyli to uczucie, że coś jest proste, znajome, płynne.
Tak. Kiedy przetwarzamy informacje bez wysiłku, odczuwamy tę łatwość. I co ciekawe, rzeczy, które są łatwe do przetworzenia, wydają nam się często bardziej prawdziwe, bardziej sympatyczne nawet.
Aha.
To słynny efekt czystej ekspozycji, zająca. Polubimy coś tylko dlatego, że często to widzieliśmy. Nawet jakieś bezsensowne tureckie słowa w eksperymencie.
Czyli jak chcemy kogoś do czegoś przekonać, to powinniśmy to powtarzać i prezentować w jak najprostszy sposób. Trochę to, no, niepokojące.
Może być, ale jest też druga strona medalu. Kahneman sugeruje, że jeśli coś jest trudniejsze do przetworzenia, na przykład napisane jest brzydką, niewyraźną czcionką, to może to zmusić nasz system dwa do większego wysiłku.
I potencjalnie uchronić przed błędem, jak w tym teście C R T, tej zagadce kija i piłki.
Dokładnie. Trudniejsza forma może prowokować głębsze myślenie. Z łatwością poznawczą wiąże się też nastrój. Dobry nastrój sprzyja intuicji i łatwości poznawczej, a zły nastrój raczej skłania do większej analizy.
Okej. Co dalej? Nasz umysł ciągle próbuje nadać sens światu, prawda? Tworzy historię, szuka przyczyn.
Tak, to jest kolejna fundamentalna tendencja. Mamy wbudowaną potrzebę interpretacji przyczynowych. System jeden jest mistrzem w tworzeniu spójnych historii, nawet na podstawie bardzo skąpych danych. Jeśli słyszysz, że Janek zgubił portfel idąc przez tłum na rynku, to od razu myślisz kieszonkowiec.
Chociaż nie ma żadnych dowodów. Po prostu taka historia wydaje się spójna, prawdopodobna przyczynowo.
Właśnie. I to dążenie do spójności prowadzi nas prosto do tendencyjności potwierdzania. Szukamy informacji, które potwierdzają nasze wcześniejsze przekonania, a ignorujemy te, które im przeczą.
Działa tu zasada Visict Fayati, jak to Kahneman zgrabnie nazwał.
Widzisz tylko to, co jest. Opieramy sądy na tym, co mamy przed oczami, na dostępnych informacjach. Nie zastanawiamy się nad tym, czego nie wiemy, co jest pominięte.
Klasyczny przykład to efekt halo.
Pierwsze wrażenia na czyjś temat potrafi zabarwić całą resztę naszej oceny.
Zdecydowanie. Jeśli ktoś na początku zostanie opisany jako mm, inteligentny i pracowity, to mamy tendencję myśleć, że jest też pewnie, no nie wiem, uczciwy i będzie dobrym liderem, nawet jeśli nic o tym nie wiemy. Ta pierwsza pozytywna cecha rzuca aureolę na resztę.
Dobra, to mamy skojarzenia, łatwość szukania przyczyn, potwierdzenie. A co z ocenianiem prawdopodobieństwa? Jak często coś się zdarza, jakie jest ryzyko? Tu też są pułapki.
Oj, są i to bardzo powszechne. Jedną z głównych jest heurystyka dostępności.
Czyli oceniamy częstotliwość lub prawdopodobieństwo czegoś na podstawie tego, jak łatwo przychodzą nam na myśl przykłady.
Dokładnie. Jeśli ostatnio dużo się mówiło w mediach o, powiedzmy, atakach rekinów, to możemy przeszacowywać ryzyko bycia zaatakowanym, bo te obrazy są łatwo dostępne w naszej pamięci. Chociaż statystycznie jest to bardzo rzadkie.
Pamiętam ten przykład z asertywnością.
Tak, świetny. Ludzi proszono o wymienienie albo sześciu przykładów swojego asertywnego zachowania, albo dwanaście.
Sześć to dość łatwo wymyślić, dwanaście już trudniej.
No właśnie. I ci, którzy mieli wymienić sześć, czyli zadanie było łatwe, oceniali siebie jako bardziej asertywnych niż ci, którzy mieli wymienić dwanaście. Zadanie trudne.
Czyli sama łatwość przypominania sobie przykładów okazała się ważniejsza niż ich liczba.
Dokładnie. A na to, jak bardzo polegamy na dostępności, wpływa też wiele czynników. Czy jesteśmy zmęczeni, jaki mamy nastrój, czy czujemy się potężni. Z dostępnością wiąże się też blisko heurystyka afektu.
Decyzje oparte na emocjach. Lubię to, nie lubię tego.
Właśnie. Zamiast analizować ryzyko i korzyści, często po prostu kierujemy się naszymi uczuciami wobec danej opcji. To może prowadzić do kaskady dostępności.
Czyli co? Jedna głośna historia w mediach? Powiedzmy o jakimś niewielkim ryzyku?
Mhm. Podchwytuje ją opinia publiczna, ludzie zaczynają się bać, co prowadzi do kolejnych doniesień, reakcji polityków i nagle małe ryzyko urasta do rangi wielkiego problemu, często nieproporcjonalnie do faktów.
Brzmi znajomo. Okej, dostępność to jedno, a co z tą drugą słynną heurystyką oceny prawdopodobieństwa? Reprezentatywnością.
Ach, tak. Tutaj oceniamy prawdopodobieństwo, że coś, osoba, zdarzenie, należy do jakiejś kategorii na podstawie tego, jak bardzo przypomina stereotyp tej kategorii?
Ignorując przy tym, jak często ta kategoria faktycznie występuje w populacji, te prawdopodobieństwa bazowe.
Dokładnie. Ignorujemy statystykę na rzecz podobieństwa do stereotypu. Najsłynniejszy przykład to chyba problem Lindy.
Tej młodej, inteligentnej aktywistki.
Tak. Linda jest opisana jako osoba bardzo zaangażowana społecznie, no typowa aktywistka. I pytanie brzmi, co jest bardziej prawdopodobne, że Linda jest kasjerką w banku, czy że jest kasjerką w banku i jednocześnie aktywistką feministyczną?
No i większość ludzi wybiera tę drugą opcję, bo aktywistka feministyczna bardzo pasuje do opisu Lindy. Jest dla niej bardziej reprezentatywne.
Ale logicznie rzecz biorąc, to jest błąd koniunkcji. Zawsze mniej prawdopodobne jest, że ktoś ma dwie cechy naraz, jest kasjerką i feministką, niż że ma tylko jedną z nich, jest kasjerką.
Ale historia kasjerka-feministka jest bardziej spójna. Lepiej pasuje do obrazu Lindy, więc system jeden podsuwa ją jako bardziej prawdopodobną. Ignorujemy logikę.
Właśnie. Ta heurystyka prowadzi też do innych błędów, jak ignorowanie wielkości próby, myślimy, że mała próbka jest równie reprezentatywna jak duża, albo do postrzegania wzorców tam, gdzie jest tylko losowość, jak ten słynny błąd gorącej ręki w koszykówce.
Czyli myślenie, że jak zawodnik trafił kilka razy pod rząd, to ma większą szansę trafić następnym razem, chociaż rzuty są niezależne.
Dokładnie tak. Szukamy wzorców nawet w chaosie. Na koniec tej wyliczanki heurystyk warto wspomnieć o zakotwiczeniu.
Czyli o tym, jak nasze szacunki liczbowe są podatne na wpływ pierwszej liczby, która się pojawi, nawet jeśli jest zupełnie przypadkowa.
Tak, ten słynny eksperyment z kołem fortuny i procentem krajów afrykańskich w O N Z. Ludzie kręcili kołem, które zatrzymywało się na losowej liczbie, od zera do stu, potem mieli oszacować ten procent.
I ci, którym wypadła wyższa liczba na kole, podawali znacznie wyższe szacunki dotyczącej Afryki w O N Z, chociaż te dwie rzeczy nie miały ze sobą nic wspólnego.
Absolutnie nic. Ta pierwsza liczba, kotwica, zadziałała. Albo przez torowanie, aktywując w pamięci wyższe liczby, albo przez proces dostosowywania, gdzie ludzie zaczynają od kotwicy i korygują szacunek, ale zazwyczaj niewystarczająco daleko.
W życiu codziennym widzimy to wszędzie, w negocjacjach cen, w promocjach typu limit cztery sztuki na klienta, pewnie nawet w sądach przy ustalaniu odszkodowań.
Zdecydowanie. Te wszystkie heurystyki i błędy składają się na kolejny duży temat u Kahnemana. Naszą skłonność do nadmiernej pewności siebie i złudzenia zrozumienia.
Czyli przeceniamy to, co wiemy i jak dobrze potrafimy przewidywać przyszłość. A jednocześnie nie doceniamy roli przypadku. Trochę jak pisał Nassim Taleb o czarnym łabędziu. I ten błąd perspektywy czasu po fakcie wszystko wydaje nam się oczywiste. Wiedziałem, że tak będzie.
Dokładnie. To złudzenie trafności jest szczególnie silne w dziedzinach, gdzie przewidywalność jest obiektywnie niska.
Jak inwestowanie na giełdzie, długoterminowe prognozy polityczne.
Kahneman wspomina o pracach Paula Michla, które pokazały, że proste algorytmy statystyczne często są lepsze w przewidywaniach niż oceny ekspertów w medycynie, kryminologii.
Tak, ale mimo dowodów istnieje ogromny opór przed zaufaniem algorytmom. Wolimy ludzką intuicję, nawet jeśli statystycznie jest gorsza. Wydaje nam się, że rozumiemy daną sytuację lepiej niż zimna formuła.
Przykład z oceną kandydatów w armii izraelskiej też jest mocny. Oceniający wiedzieli, że ich długoterminowe prognozy co do sukcesu żołnierzy są słabe, a mimo to czuli dużą pewność co do swoich ocen konkretnych osób.
Podobnie badania Terry'ego Odeana nad inwestorami indywidualnymi pokazały, że ci, którzy handlują najczęściej, czyli są najbardziej pewni swoich umiejętności, osiągają najgorsze wyniki. Mężczyźni handlują częściej i gorzej niż kobiety, właśnie przez większą pewność siebie.
Do tego dochodzi błąd narracji. Uwielbiamy proste, spójne historie. Opowieść o sukcesie Google brzmi świetnie, ale często pomija rolę szczęścia w przypadku tysięcy innych czynników. Ta prostota daje nam złudzenie zrozumienia świata.
Kahneman krytykuje nawet niektóre popularne książki biznesowe, które próbują wyciągać proste lekcje z historii firm, argumentując, że często opierają się one właśnie na tej iluzji i efekcie halo. Jeśli firma odnosi sukces, to nagle jej lider wydaje się geniuszem we wszystkim.
To wszystko prowadzi nas do kolejnego wielkiego wkładu Kahnemana i Twerskiego teorii perspektywy. To alternatywa dla klasycznej teorii użyteczności, która zakładała, że ludzie są racjonalni i maksymalizują swój majątek.
Tak, teoria perspektywy opisuje, jak ludzie faktycznie podejmują decyzje w warunkach ryzyka. Kluczowe odkrycie było takie, że myślimy nie w kategoriach absolutnego stanu posiadania, ale w kategoriach zmian, zysków i strat względem pewnego punktu odniesienia.
Zazwyczaj ten punkt odniesienia to jest to, co mamy teraz, czyli status quo, ale może być też coś, czego oczekujemy.
Dokładnie. I to, czy coś postrzegamy jako zysk czy stratę, zależy właśnie od tego punktu odniesienia. Przykład Antoniego i Eli jest tu klasyczny.
Obaj mają ten sam wybór. Pewne dwa miliony albo pięćdziesiąt procent szans na cztery miliony i pięćdziesiąt procent na jeden milion. Ale Antoni zaczyna z jednego milionem, a Ela z czterech milionami.
No właśnie. Dla Antoniego pewne dwa miliony to pewny zysk jednego miliona. Jest więc niechętny ryzyku i wybiera pewną opcję. Dla Eli pewne dwa miliony to pewna strata dwóch milionów. Jest więc skłonna zaryzykować, żeby uniknąć tej straty.
Mimo że końcowy stan majątkowy w obu opcjach jest taki sam. Niesamowite, jak punkt odniesienia zmienia wszystko.
Teoria perspektywy opiera się na kilku ważnych psychologicznych prawidłowościach. Poza tą zależnością od punktu odniesienia jest malejąca wrażliwość.
Czyli subiektywna różnica między zyskiem sto a dwieście złotych wydaje się większa niż między tysiąc sto a tysiąc dwieście złotych, chociaż obiektywnie to wciąż sto złotych różnicy.
Dokładnie. I chyba najważniejsza – niechęć do straty.
Tak, to jest fundamentalne. Straty bolą nas psychologicznie znacznie bardziej niż cieszą nas równoważne zyski. Mówi się, że mniej więcej dwa razy bardziej.
Tak, współczynnik niechęci do straty szacuje się często na około dwa przecinek jeden. Dlatego większość ludzi odrzuci zakład pięćdziesiąt pięćdziesiąt, gdzie mogą zyskać sto złotych albo stracić sto złotych. Potencjalny ból straty jest zbyt duży w porównaniu do potencjalnej przyjemności zysku.
I z tej niechęci do straty wynika chyba efekt posiadania, że cenimy bardziej coś, co już mamy, niż identyczną rzecz, której nie mamy.
Bezpośrednio. W tych eksperymentach z kubkami czy czekoladą ludzie żądali znacznie wyższą cenę za sprzedaż przedmiotu, który właśnie dostali, niż byli skłonni zapłacić za jego kupno chwilę wcześniej. Oddanie czegoś jest kodowane przez mózg jako strata, a straty bolą.
Teoria perspektywy wyjaśnia też, dlaczego czasem jesteśmy niechętni ryzyku, a czasem go szukamy.
Tak, tworzy taki wzorzec czterech postaw. Generalnie jesteśmy niechętni ryzyku w obszarze zysków, wolimy pewny mniejszy zysk niż ryzykowny większy i skłonni do ryzyka w obszarze strat. Wolimy ryzykowną większą stratę niż pewną mniejszą.
Ale to się komplikuje przez prawdopodobieństwa, bo jesteśmy też skłonni do ryzyka dla małych szans na duży zysk, loterię, i niechętni ryzyku dla małych szans na dużą stratę, ubezpieczenia.
Dokładnie. No i dochodzi jeszcze sposób, w jaki ważymy prawdopodobieństwa. Nie robimy tego liniowo.
Przeważamy małe prawdopodobieństwa, dlatego boimy się rzadkich katastrof i gramy na loterii.
Tak, a jednocześnie nie doważamy prawdopodobieństwa wysokie i średnie. Szczególnie silny jest efekt pewności. Przejście od dziewięćdziesięciu dziewięciu procent do stu procent szansy na sukces wydaje nam się psychologicznie warte o wiele więcej niż przejście od, powiedzmy, pięćdziesięciu procent do pięćdziesięciu jednego procent. Pewność jest bardzo atrakcyjna.
No i na koniec tej teorii efekty ram interpretacyjnych, czyli framing. To, jak sformułujemy problem, może całkowicie zmienić decyzję.
Absolutnie. dziewięćdziesiąt procent szans na przeżycie operacji to zupełnie co innego niż dziesięć procent ryzyka śmierci, chociaż to ta sama informacja, ale pierwsza rama zysku zachęca do zgody, a druga straty zniechęca.
Ten przykład z azjatycką chorobą jest chyba najbardziej znany.
Tak, gdy programy ratowania ludzi opisano w kategoriach uratowanych rama zysku, ludzie wybierali opcję bezpieczną. Gdy te same liczby opisano w kategoriach umierających, rama straty, ludzie wybierali opcję ryzykowną. To pokazuje, jak łatwo można manipulować naszymi wyborami, zmieniając tylko słowa.
Niesamowite, jak bardzo jesteśmy podatni na te wszystkie efekty.
To prowadzi nas do ostatniego ważnego rozróżnienia, które pojawia się w tych fragmentach, podział na dwie jaźnie.
Tak, Kahneman mówi o jaźni doświadczającej, która żyje chwilą, czuje przyjemność i ból tu i teraz.
Oraz o jaźni pamiętającej, która konstruuje wspomnienia, ocenia przeszłe doświadczenia i na tej podstawie podejmuje decyzje na przyszłość.
I tu jest haczyk, bo to właśnie ta jaźń pamiętająca dominuje w naszych wyborach, a robi to w sposób, no, systematycznie zniekształcony.
Przez dwa główne błędy: ignorowanie czasu trwania doświadczenia i regułę szczytu i końca.
Dokładnie. Nasza ogólna ocena jakiegoś dłuższego doświadczenia, wakacji, filmu, wizyty u dentysty, zależy głównie od tego, jak intensywny był jego najlepszy lub najgorszy moment, czyli szczyt, oraz od tego, jak się ono zakończyło.
A całkowity czas trwania tego doświadczenia, jak długo bolało albo jak długo było przyjemnie.
<laughs> Zaskakująco mało ważne dla wspomnienia. Jaźń pamiętająca jakby robi zdjęcie szczytu i końca i na tej podstawie tworzy ogólną ocenę.
Ten eksperyment z zimną wodą to chyba dobrze ilustruje.
Tak, ludzie trzymali rękę w bardzo zimnej wodzie przez, powiedzmy, sześćdziesiąt sekund. W drugiej wersji trzymali ją przez sześćdziesiąt sekund w tej samej zimnej wodzie, a potem przez dodatkowe trzydzieści sekund w wodzie nieco mniej zimnej. Czyli obiektywnie dłużej cierpieli.
Ale która wersja była wspominana jako mniej nieprzyjemna?
Ta dłuższa, bo kończyła się nieco lepiej. Jaźń pamiętająca wolała to wspomnienie z lepszym zakończeniem, mimo że jaźń doświadczająca cierpiała dłużej.
Czyli żyjemy trochę dla wspomnień, dla dobrych historii, a niekoniecznie dla sumy przeżytych chwil.
Wygląda na to, że tak. Traktujemy życie jak opowieść, w której liczą się punkty kulminacyjne i zakończenie. To ma ogromne konsekwencje dla naszego dążenia do szczęścia i dobrostanu.
Kahneman i inni próbowali mierzyć ten dobrostan doświadczany, to samopoczucie chwila po chwili. Jakie były wyniki?
No, pokazują na przykład, że takie czynności jak kontakty towarzyskie czy aktywny wypoczynek dają nam więcej pozytywnych emocji na co dzień niż, no nie wiem, dojazdy do pracy czy bierne oglądanie telewizji. Co ciekawe, badania sugerują też, że chociaż pieniądze generalnie zwiększają satysfakcję z życia,
Mm, czyli ocenę jaźni pamiętającej.
tak.
To ich wpływ na codzienne samopoczucie, na dobrostan doświadczany wydaje się osiągać pewne plateau powyżej pewnego poziomu dochodów. Może dlatego, że tracimy zdolność cieszenia się małymi przyjemnościami.
Ważne jest też to złudzenie skupienia. Kiedy myślimy o jakimś jednym aspekcie życia, na przykład o klimacie w Kalifornii, to przeceniamy jego wpływ na ogólne szczęście.
Tak, a w rzeczywistości na nasze samopoczucie wpływa mnóstwo drobnych, codziennych rzeczy, o których nie myślimy, kiedy oceniamy swoje życie jako całość. Dobrze, to podsumowując tę fascynującą podróż po fragmentach Kahnemana.
Nasze myślenie jest, no, skomplikowane. Mamy ten szybki, intuicyjny system jeden, który często działa świetnie, ale jest podatny na przewidywalne błędy.
Mhm. I mamy ten wolny, analityczny system dwa, który mógłby te błędy korygować, ale często mu się nie chce, jest leniwy i łatwo się męczy.
Kluczowy wniosek jest chyba taki, że samo uświadomienie sobie tych mechanizmów, tych heurystyk, błędów, pułapek, to już jest pierwszy krok. Krok do tego, żeby podejmować może trochę bardziej świadome, trochę lepsze decyzje.
Dokładnie zrozumienie, jak myślimy, daje nam narzędzia do myślenia lepiej. I to nie jest tylko jakaś abstrakcyjna wiedza akademicka, to ma przełożenie na wszystko, na finanse osobiste, na zdrowie, na relacje.
Na politykę społeczną też, jak ta cała teoria nudge, delikatnego popychania ludzi w stronę lepszych wyborów.
Oczywiście, na zarządzanie w firmach, na to, jak prowadzić spotkania, jak podejmować strategiczne decyzje. Samo posiadanie języka do opisu tych zjawisk, jak efekt zakotwiczenia czy niechęć do straty, już pomaga je zauważać i o nich rozmawiać. Trochę jak lekarz, który zna nazwy chorób.
No właśnie. A na koniec taka myśl, która mi się nasuwa z tej koncepcji dwóch jaźni. Skoro ta nasza jaźń pamiętająca, która no, rządzi naszymi wyborami, opiera się na takich zniekształconych wspomnieniach, ignoruje czas trwania, faworyzuje szczyty i końce, to czy my moglibyśmy jakoś świadomie, no wiesz, bardziej zadbać o dobrostan tej naszej drugiej jaźni, tej doświadczającej, nawet jeśli to by oznaczało wybieranie doświadczeń, które są może mniej spektakularne, mniej pamiętne, nie tworzą takich superhistorii.
Mhm. To jest fundamentalne pytanie, czy postawić na stałą, umiarkowaną przyjemność, która poprawi jakość przeżywanych chwil, nawet kosztem mniej intensywnych wspomnień.
Co jest ważniejsze, dobre wspomnienia czy dobre chwile?
Praca Kahnemana na pewno zmusza do głębokiej refleksji nad tym dylematem. To nie jest łatwe pytanie.
Niezwykle fascynująca lektura i fascynująca rozmowa. Dziękuję Ci bardzo za tę wspólną analizę.
I ja również dziękuję. Mam nadzieję, że ta dyskusja była równie ciekawa dla naszych słuchaczy, jak dla nas.
Mamy nadzieję, dziękujemy wszystkim za uwagę. To był nasz piątkowy odcinek książkowy, a my słyszymy się już w poniedziałek.
W poniedziałek wracamy do tematów bieżących, będziemy omawiać aktualną sytuację geopolityczną na świecie.
Dokładnie. Dlatego zachęcamy do subskrybowania naszego kanału, żeby niczego nie przegapić. Tymczasem życzymy miłego weekendu.
Do usłyszenia.